Cześć, Paweł z tej strony. Niestety obiecany odcinek o pomiarach prędkości będę musiał jeszcze trochę odłożyć w czasie. Udało się wymienić wentylator chłodnicy, założyłem po prostu nowy, już nie będę pokazywać tego na filmie, bo to jest raptem tam 4 śruby, jedna wtyczka i temat załatwiony. Przy 97 stopniach po prostu włącza się teraz wentylator, chłodzi silnik gdzieś tam do 92-93 stopni i się wyłącza. Bezpiecznik jest w porządku, więc z tego punktu widzenia wszystko działa. Natomiast zrobiłem taką jazdę próbną około 20 km i niestety cały czas coś trze w tym prawym kole, więc zaraz to zdejmę i zobaczę, co tam się dzieje. Nie wiem, czy to zacisk ociera, czy coś innego. Mam nadzieję, że to znajdę, bo słychać to dosyć mocno i też nasilenie tego dźwięku zmienia się wraz ze skrętem kół. Skręcam w lewo, to jest inny dźwięk niż jak skręcam w prawo. No zaraz otworzę i zobaczymy, co tam się dzieje. Natomiast dodatkowo jeszcze nie dawały mi spokoju te przewody hamulcowe, więc mam jeszcze pomysł, co z tym zrobić, żeby rzeczywiście wymienić przewody hamulcowe elastyczne na nowe, więc zapraszam do oglądania odcinka i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zdjąłem koło i zacząłem oglądać ten świeżo złożony układ hamulcowy. Generalnie nie widzę tutaj żadnego takiego miejsca, gdzie mogłoby coś przycierać o felgę, więc wygląda, że tutaj jest w porządku. Natomiast ta tarcza chodzi z zauważalnym oporem. Jest takie miejsce, gdzie czuć ten opór, że jest większy i chwilę za tym miejscem, jak się, o tu jest ten moment, jak przesunę jeszcze kawałek, to pojawia się takie miejsce, tak jakby było troszkę bardziej starte, przypolerowane od klocka tutaj na tarczy, w tym miejscu, więc być może po prostu ta tarcza delikatnie w tym miejscu sobie obciera gdzieś tam o klocek i stąd jest ten dźwięk. Spróbuję jeszcze zmierzyć bicie tej tarczy i zobaczę, co tam wyjdzie, może to nam coś podpowie. Mam zamontowany czujnik zegarowy i będę teraz kręcił tarczą hamulcową w tym miejscu, mniej więcej na tej wysokości, czyli tak przy rancie, tam gdzie występowała ta obcierka i te spolerowane miejsce. No i zobaczymy, czy być może po prostu ta tarcza w tym miejscu bije, no i będzie wiadomo. 1 setna milimetra w jedną stronę odchylenia. Wróciło mniej więcej na 0. Tu jest mniejszy opór i rzeczywiście wracamy w drugą stronę. O i teraz wychyla się znowu 1 setna milimetra. Troszkę więcej, prawie 2 setne w tym miejscu. I czuję duży opór, więc chyba powoli zbliżamy się do tego spolerowanego fragmentu. O, wychyliło nam się 4, 3, 3, 4 setne milimetra w tą stronę, w tym miejscu, gdzie jest ta tarcza taka spolerowana. Nawet 5 setnych milimetra Tutaj nam wyszło przy obrocie i to jest dokładnie środek tego spolerowanego punktu, czyli po prostu tarcza jest trochę krzywa i przyciera w tym miejscu. W końcu zdecydowałem odkręcić te śruby, wrzucić bieg, tak żeby piasta była w stałej pozycji i przesuwałem tarczę hamulcową względem piasty. Przykręcałem, mierzyłem bicie, aż doszedłem do miejsca, kiedy to bicie nie przekracza 0,02 mm i w tej chwili tarcza kręci się luźno. Jest takie miejsce troszeczkę większego oporu, ale zdecydowanie mniejsze niż ostatnim razem, więc myślę, że problem jest rozwiązany. Sprawdzę to jeszcze na drodze i dam znać, co wyszło. Chciałbym jeszcze wrócić do tematu tych elastycznych przewodów hamulcowych, ponieważ mam tutaj nowy komplet na przód. Bardzo chciałbym je wymienić, bo to jednak jest bezpieczeństwo i chciałbym mieć pewność, że ten układ hamulcowy działa super w momencie, kiedy będziemy podnosić moc w tym samochodzie. No ostatnio się to nie udało ze względu na to, że te śruby łączące przewód sztywny stalowy z przewodem elastycznym były skorodowane i nie dało się tego łatwo odkręcić. Groziło to uszkodzeniem tego przewodu sztywnego, więc podjąłem po prostu męską decyzję. Kupiłem rurkę miedzianą, z której zrobimy nowe przewody hamulcowe, narzędzie do zarabiania tych końcówek na grzybki i wtedy na to wchodzi taka końcówka z gwintem i wkręca się to normalnie w ten elastyczny przewód hamulcowy. Więc po prostu wymienimy całość od pompy hamulcowej aż do nowych zacisków, tarcz, klocków. Będzie nowy przewód z nowym płynem, więc to już pozwoli mi spać spokojnie i mieć pewność, że samochód zatrzyma się w każdych warunkach.
Jako pierwszy element wymiany sztywnych przewodów hamulcowych spuszczam płyn hamulcowy z układu przez odpowietrznik i wężyk podłączony do tego odpowietrznika. I w momencie, jak ten płyn nam się cały spłynie, będę demontować ten sztywny przewód hamulcowy, odkręcać go od pompy po to, żeby mieć wzór na dogięcie nowego przewodu. Spuściłem płyn hamulcowy, odpiąłem spinki od tego przewodu hamulcowego od prawego przedniego koła i teraz będę próbował odkręcić przewód tutaj od pompy i zdjąć go w całości. Zdemontowałem przewód od strony pompy. Niestety przy odkręcaniu się ukręcił, więc w sumie lepiej, że je wymieniam, bo jakby się miało coś tam ukręcić albo urwać w trakcie jazdy, to lepiej podczas serwisu. Udało się zdemontować sztywny przewód hamulcowy. Wymagało to niestety trochę siły, dlatego że jak widzicie, ten przewód elastyczny siedzi tutaj w tym mocowaniu i na to wchodzi taka zawleczka i to wszystko po prostu przyrdzewiało i trzeba było to niestety rozebrać siłowo, no ale po wyprostowaniu myślę, że ten uchwyt jeszcze tutaj da radę z następnym przewodem, więc za chwilę biorę się za wygięcie nowego przewodu na kształt tego starego.
Skończyłem właśnie montować sztywne przewody hamulcowe. Musiałem zarobić te końcówki, dogiąć te przewody, włożyć je do samochodu. Kupa roboty, do tego te narzędzia, ta praska taka tania z Allegro, którą kupiłem do zaciskania końcówek, jest fatalna. Szczerze nie mam ochoty więcej tego nigdy robić. Jak będę miał jakiś następny samochód, to po prostu oddam to do jakiegoś mechanika, niech oni się w to bawią. No ale jak widzicie, jest nowy przewód sztywny, nowy przewód elastyczny. Tutaj ta blaszka, która utrzymuje ten przewód, niestety jest po prostu przegniła, więc to wyrzucam. Złapałem to na razie na drut. Zamówię takie blaszki z Allegro i po prostu wymienię. No i tutaj od strony pompy też idą dwa nowe przewody sztywne. Zaleję to teraz płynem hamulcowym i zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie szczelny i że nie będę musiał tego rozbierać i poprawiać. Zakręcam odpowietrzniki, tak tyle o ile na razie ręką, żeby nie ciekło. Zaraz zrobię to z drugiej strony. I tutaj z drugiej strony tak samo. Tutaj jak widzicie ta blaszka nie była tak przegniła, więc włożyłem na razie tą, która była. Trochę ten wspornik jest wygięty, ale będziemy z tym walczyć, jak przyjdą nowe blaszki. Zaleję to teraz płynem hamulcowym. Taki płyn. Tutaj z ciekawostek z tyłu opakowania jest napisane, że prawdopodobnie może uszkadzać płody, więc ostrożnie z takimi chemikaliami. I zaleję i zobaczę, czy będzie ciekło gdzieś tam z pompy. Mam nadzieję, że nie. Nie wiem, czy to widać, ale tego płynu jest tak pomiędzy minimum a maksimum w tej chwili. Więc na razie tak zostawię, odkręcę odpowietrzniki i zobaczymy tak, żeby ten płyn spłynął troszeczkę niżej do zacisku. Dobra, mamy lewe przednie koło. Odkręcam trochę ten odpowietrznik. No i coś tam trochę, jakieś bąbelki zaczynają sobie płynąć. Zakręcę go teraz i zrobimy to samo w drugim kole i uzupełnimy płyn. I tak samo z drugiej strony zluzujemy ten odpowietrznik. Dobra, jest tutaj trochę płynu. Dobra, leci. Tak naprawdę najbardziej interesują mnie właśnie miejsca łączenia tych przewodów stalowych i elastycznych. Tu wygląda, że jest sucho, więc jest w porządku. Idę obejrzeć drugą stronę. Druga strona też wygląda sucho, więc tu się nie poci, to jest dosyć mocno skręcone, więc wydaje się, że tutaj od tej strony jest ok. Zaraz obejrzymy jeszcze od strony pompy. Tutaj jak patrzę od strony pompy, są jakieś lekkie zapocenia, ale to już było. Tak naprawdę w momencie skręcania w tej pompie została jakaś tam resztka tego płynu hamulcowego, zresztą tam widać, że trochę gdzieś tam pokapało.
Ale jakiegoś takiego mocnego wycieku nie widzę. Więc pewnie trzeba się wziąć za odpowietrzenie, natomiast sam raczej nie dam rady tego zrobić, a nie mam nikogo pod ręką, więc pewnie temat już na jutro. Widzicie, jaki tu jest bałagan w ogóle po całej tej operacji. Leży ta nieszczęsna praska, z którą spędziłem chyba ze 4 godziny, żeby zacisnąć te końcówki. Tutaj kawałki nowego i starego przewodu hamulcowego. Gdzieś tam jakaś taśma do sklejania tego razem, żeby dogiąć na właściwy kształt. Obcięte końcówki, bo nie udało się ich gdzieś tam dobrze zacisnąć. Tu jeszcze jest taka sprawa, że ten grzybek, który współpracuje z tą prasą, ma za gruby trochę trzpień i w efekcie trzeba było najpierw trochę zaprasować te końcówki, rozszerzyć je tak, żeby dało się ten grzybek tam wcisnąć. No jak widzicie, często taka końcówka ulegała jakiemuś wygięciu, dlatego mam tutaj obciętych ich ileś. To były wszystkie nieudane próby. Leży takich elementów tutaj naprawdę kilka, chyba z 10 podejść było, żeby zagiąć czy zacisnąć 4 końcówki układu hamulcowego.
Jestem dzisiaj sam, więc odpowietrzyłem układ tak tyle o ile, jutro odpowietrzę go do końca. Zobaczę, czy przez noc nie będzie jakichś tam wycieków. Składam to, zakładam koła i jedziemy na jazdę próbną.
Niestety jest wyciek na tej śrubie. Tutaj pomiędzy przewodem a śrubą wycieka płyn po wciśnięciu mocniej hamulca i niestety ubywa go w dosyć dużym tempie, więc to trzeba koniecznie poprawić. Zaraz spuszczę znowu płyn do tego pojemnika po płynie hamulcowym, tak żeby go po prostu nie marnować i można było użyć go jeszcze raz. Rozkręcę to, no i zobaczymy, albo uda się poprawić tą końcówkę jakoś, a jeśli nie, no to spróbujemy obciąć ją i zarobić jeszcze raz. Będzie trochę zabawy, bo tutaj jest naprawdę mało miejsca, no będę musiał jakoś wyciągnąć wyżej ten przewód i spróbować się tam dostać. Płyn spuszczony, więc odkręcamy przewód od pompy. Strasznie tam jest trudny dostęp niestety do tego. Będzie znowu zabawa. No już wiadomo, o co chodzi. Nie wiem, czy wy tam dobrze będziecie to widzieć, ale generalnie jest po prostu źle zarobiona ta końcówka i ta nakrętka po prostu nie dochodzi do końca tej końcówki. Trzeba to zarobić jeszcze raz. No dobra, próbujemy to naprawić i mam nadzieję, że po ponownym skręceniu już przestanie lać się płyn hamulcowy.
Dobra, słuchajcie, wyglądało, że sama końcówka przewodu była po prostu trochę wygięta i ta nakrętka nie dochodziła do jej końca. W związku z czym po skręceniu przewód nie opierał się dobrze o tą końcówkę gwintowaną, więc obruszałem to troszeczkę śrubokrętem i zacisnąłem, zakręciłem to jeszcze raz. No i zobaczymy teraz, czy się uszczelniło i czy będzie dalej ciekło. No dobra, słuchajcie, wytarłem to do sucha. Wkładam teraz karton tu pod spodem i zaraz idę ponaciskać pedał hamulca. Zobaczymy, czy coś nam tu kapie, cieknie, czy nie. No niestety ta poprawka nie pomogła i dalej cieknie pomiędzy śrubą a przewodem hamulcowym, więc muszę to jeszcze raz rozebrać, no i spróbować zarobić jeszcze raz. Rozkręciłem to jeszcze raz. Widzicie ten przewód, spróbuję go wygiąć w taki sposób, a w zasadzie wyprostować, żeby zdjąć głębiej tą nakrętkę. O, udało się odsunąć go głębiej. Jeszcze go tak trochę podegniemy. Tutaj. Spróbujemy go uciąć zaraz. Dobra. Udało się uciąć ten przewód. No i spróbujemy go teraz zagiąć. Tak, żeby zrobić tutaj końcówkę. Zacisnąłem jeszcze raz, wkręcam, no i patrzymy, czy cieknie, czy nie cieknie. Jest skręcone, zalewam po raz kolejny płynem i sprawdzamy, czy nie cieknie. Mam nadzieję, że tym razem będzie spoko. Karton podłożony, wciskam hamulec.
Na razie wygląda sucho. Dobra, odpowietrzę i zobaczymy po odpowietrzeniu. Układ jest odpowietrzony, płynu jest trochę poniżej maksimum, zaraz doleję tak, żeby było maksimum. W trakcie odpowietrzania i rzeczywiście kopania dosyć mocno tego pedału hamulca, nic tutaj już nie ciekło. Jak widzicie, karton jest suchy, więc myślę, że tak to można zostawić. No i co? Dokręcam odpowietrzniki, zakładam koła i jedziemy na jazdę próbną.
Słuchajcie, siedzę w Punto, odpalam i jadę na jazdę próbną. Ło, cieraczka włączona. Jedna, druga nie działa. Jak to się wyłącza? Może tak? Chyba tak. Dobra, odpalone, zajebioska. I teraz robimy mały test. Wytoczymy się trochę do tyłu i spróbujemy zahamować. Zatrzymał się. Dobra. Chyba hamuje. To jedziemy w większą jazdę próbną. No dobra, słuchajcie, samochód hamuje na takich lekkich przyhamowaniach, więc sobie coś tam jeszcze przyciera dalej w tym prawym kole. Ale to już nie jest takie cyk, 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 tylko cały czas coś jakby lekko tarło, więc być może to się musi wszystko ułożyć. Spróbujemy sobie przyhamować. No, coś tam skrzeczy. No, zaraz spróbujemy przyhamować jeden, dwa razy, zobaczymy, czy to się wszystko poukłada. Jakieś samochody jadą, więc wolałbym tu nie musieć jakichś tam robić ostrzejszych hamowań. Dobra, przejedziemy koło nich normalnie. Jedziemy 50 na godzinę. Spróbujemy przyhamować teraz. Zatrzymał się normalnie. Chyba hamuje. Koła się blokują. Więc chyba jest spoko. Czekam, aż się trochę rozgrzeje przed szaleństwami. No już przestało teraz szurać, więc musiało jakieś, nie wiem, może drobinka była albo piasku, albo z klocka się coś wykruszyło przy tych wszystkich operacjach. No jedziemy 6 dyszek. Hamowanie do zera. Takie normalne. Zatrzymał się. Dalej jakieś tam dźwięki słychać z tego koła. Wydaje mi się, że musi się to po prostu wszystko dotrzeć i będzie w porządku. Pojedziemy sobie z 10 km, zobaczymy, co nam wyjdzie.
No więc słuchajcie, hamulce się uspokoiły, przestało obcierać, jedziemy, jest cicho. Wjeżdżamy teraz z terenu zabudowanego i tak myślę sobie, że można by zmierzyć jakieś małe 0-100, tak niezobowiązująco. Jesteśmy w środku lasu, nic tutaj nie ma. Zatrzymamy się i zmierzymy sobie jakieś takie z GPS-a, na razie bez szału. No niestety zakręt i hamujemy. A ładnie shamował z redukcją. Powiem, że fajnie to hamuje. Niestety 0-100 nam się nie udało zmierzyć, ale zaraz spróbujemy sobie jeszcze raz. Dobra. To będzie dobra miejscowa. Dobra, długie są. Hamujemy, tak żeby GPS złapał 0 i ognia. Kręcimy do 6000 obrotów. Drugi bieg. Trzymam. 6000 obrotów zmiana. Trzeci bieg. 16,75 pomiar z GPS-a, ale jest to GPS z telefonu, więc no jakby nie należy się za bardzo tutaj przejmować tymi wynikami, w nie wierzyć. Jak dojadę do domu, to sobie jakoś przeanalizuję ten wynik, zobaczę, co tam jest napisane. Natomiast pracujemy teraz nad zrobieniem takiego GPS-a 10 Hz, bo standardowy GPS telefonu odświeża pozycję i prędkość raz na sekundę. Próbujemy zbudować takie rozwiązanie, żeby to było odświeżane 10 razy na sekundę. Są takie oczywiście rozwiązania gdzieś tam na rynku, natomiast sam GPS 10 Hz kosztuje 400-450 zł. Ewentualnie można wziąć jakiegoś tam Dragiego czy Racelogica i to już są znacznie większe pieniądze. Natomiast próbujemy zbudować coś takiego w granicach powiedzmy 150 zł. I jeżeli nam się to uda i te wyniki będą jakieś rozsądne, no to podzielimy się, jak to zrobić po prostu na kanale, tak żebyście mogli po prostu z tego skorzystać. Tak przy okazji tego pomiaru i tam ciśnięcia go do 6000 obrotów, nie wiem, czy to będzie widać na na kamerze, ale temperatura trzyma się na 90 stopni i nie rusza się, więc układ chłodzenia wydaje się, że jest w porządku, jest sprawny. No to słuchajcie, chyba hamulce przednie mamy naprawione i są ok. Jest cisza w samochodzie, nie ma tego obcierania. Jak się hamuje, to trochę tam coś słychać, ale wydaje mi się, że to po prostu musi się ułożyć i wytrzeć. Zrobiłem teraz, nie wiem, tam z 7-8 km dopiero, więc pojeżdżę gdzieś tam troszeczkę na jakieś większe trasy i spróbuję tak na spokojnie dotrzeć te hamulce już, żeby tam ich nie cisnąć. Niech to się wszystko ułoży. Zobaczę jeszcze po dojechaniu do domu, jaki jest stan tego płynu hamulcowego, czy tam nie ma gdzieś jakichś wycieków, ale mam nadzieję, że już jest wszystko w porządku. W każdym razie samochód jest sprawny, jeździ. Będziemy się powolutku przymierzać do pomiarów 0-100, takich już troszkę bardziej dokładnych i precyzyjnych. W tym tygodniu powinny przyjść elementy do tego systemu pomiarowego, więc będziemy się dzielić na kanale najpierw pewnie jakieś tam testy, a potem faktyczne pomiary. Spróbuję się też w najbliższym czasie umówić na hamownię, żeby zobaczyć, co to Punto potrafi. Ten czas tam niecałe 17 sekund, który wyszedł mi na GPS-ie z telefonu, to jest trochę długo i ja robiłem też jakiś tam podobny pomiar testowy gdzieś tam z OBD. No i kurczę, trochę mnie to martwi, bo wychodziły podobne wartości, a wydaje mi się, że jednak nie zmieniam aż tak wolno biegów i jednak kręcę tam ten samochód do 6000 obrotów. Może tam jeszcze troszkę można by wykrzesać, no ale pewnie nie 3 sekundy z tych 500 obrotów, które brakuje do odcinki, więc być może tam coś jeszcze w tym silniku jest do zrobienia i czemuś by tam się wypadało przyjrzeć. No ale to wyjdzie nam jakaś referencja i będziemy to próbować diagnozować i poprawiać. Może zrobimy jakieś przejazdy właśnie z logowaniem OBD, posprawdzamy sobie te parametry i sprawdzimy, czy jest rzeczywiście w porządku, czy są tutaj jakieś głębsze problemy z tym. No i jak to nam się uda, no to już chcielibyśmy się brać za wymianę ECU i montaż takiego standalone'a. No i naukę strojenia. No nie wiem, czy to się uda zrobić w czerwcu, czy to już będzie lipiec, ale będę dawać znać, gdzie z tym jesteśmy i czego możecie się spodziewać dalej.